A ja mam pytanie do ludzi, którzy mieszkają w bloku, nie? Jak mają taki sobie balkonik, nie? Piękny, jakieś kwiatuszki. I przychodzą do domu, chcą odpocząć i, i kilku, ban, jakiś kilku, czekaj, nie, to tak. I tam, tam jest kilka idiotów, może tam dalej. No właśnie, i cały czas się tak brechtają. Brechtają, puszczają jakieś egipskie rytmy. No to jest po prostu nie do zniesienia, tak? Rzucam w nich tymi jabłkami. Tu są jabłka. Tu. Jakiś pościel. Nie? Sranie w banie. No to jest po prostu nie, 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 niedopuszczalne, że tak powiem. No to jest masakra. No chyba łokieć pięta nie ma klienta będzie trzeba zrobić, bo tu to jest, nie, nie wiem jak, jak inaczej to zrobić. Możecie napisać mi w komentarzu, co mogę zrobić z nimi, nie? Mhm. Cześć, pompa.